Siemaneczko, z tej strony Tyczyn. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Kolejny film. E, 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 za chwilę pogramy z Alanem, moim kolegą. Ale dobrze.
Już możemy zagrać.
To Alan, ja cię zapraszam.
Dobra.
Dobrze.
Mogę się przywitać. Siemanko.
Dobrze, Alan się przywitał. Ja sobie poczekam na Alana, ja go będę oglądał.
Dobra. Koniec.
Dobrze, już yy, się. No, dobrze.
Jasne. Nie! Dobra, nie mogę.
Dobrze.
Nie no.
A nie, Alan jeszcze yy, ten jest w bitwie, to go pooglądam sobie.
Dobra, spoczko. Pamiętaj, to się przytrzyło później. Ja! Ja się kopię zaraz.
Już widzę trochę, że Alano, że coś ciężko Adam, Alanowi idzie, coś cienko.
Dlaczego cienko?
No bo nie idzie ci coś.
Idzie mi. Dobrze mi idzie.
Dobra. Alan, są tam. Idź za swoim kolegą. Dobra.
Tutaj na dół?
Tak. No tu ci pokazuję, Jezu, Alan.
Dobra, no nie ma tam nikogo.
Nie ogarniasz.
Ty, ja kogoś załatwiłem niby. Ja kogoś załatwiłem. Dobra, ja się zajmę nim, a ty idź tam. Gościu jakiś.
Dobra.
Dobra, ja pójdę.
Dobrze, Alan wygrał, teraz ja z nim będę grał.
Widzowie, brakuje mi jednego pucharka, żeby mieć nową postać. Ile ja pierdzielę. Dobra. Ja biorę El Primo i lecimy.
Ale to, to, to sama.
Sorry widzowie, że nie mówiłem, ale przegraliśmy. Dobra.
Co?
Nic. Dobra, ja będę zbierał skrzynki razem, wszystko róbmy. Alan, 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 chodź na środek i będziemy czekać na różnych przeciwników.
No.
Chodź do jakiejś skrzynki, będziemy czekać tutaj. Chodź, chodź, chodź. Mam pomysł na trolla, o nie.
Dobra. I nic na tego trolla, wiesz? Ej!
Uciekaj, Alan.
Dobra, nie ucieknąłem.
Za ale zabiją mnie za chwilę.
Idź tam po skrzynkę.
Poczekaj. Dobra. Dobra.
No idę po skrzynkę.
Się bije.
Ja idę...
Zabili mnie.
Ale mnie tutaj teraz otoczyli, no. Mnie otoczyli. Ja mam...
Dobra, ja się zdąży... nie zdążyłem.
Mogłem iść.
Widzowie. Widzowie. No niestety.
No nie wierzę.
O nie, nie, nie. Dobrze. Teraz może zagramy w batalię.
No.
Czekaj, czekaj, nie. Lecimy się. O, dobrze. Okej. Muszę odblokować nową postać. Nowa postać! Jezus Maria! Nowa postać, Jezu.
Kuba, ale nie rób tak, bo widzowie to wiedzą, bo widzowie też muszą.
Wiem.
Mm.
To w ogóle żart. O Jezu, Jesse, Jesse, wybierz. El Primo. El Primo.
Mhm.
Ile masz puch?
Ha?
Ile, Alan, masz puch?
Jaki puch?
No puszek. Pucharków.
No zobacz.
No dobra, dalej.
Mm. Przepraszam, że się nie odzywam w ogóle.
Wiecie, Alan to taki nieodzywajko.
Co?
<laughs> Nic, nic, nic.
Piszcie w komentarzach, co Kuba mi powiedział.
To byli mnie.
No widzę. I mnie też. Co?
Dobra. Przegrywamy. Oj, cicho. Zabili mnie.
A mnie też za chwilę zbiją.
Zabiją mnie. Zabili mnie. Widzowie. Widzowie. Coś nam dzisiaj nie poszło.
Hmm.
Nic. Batalia. O, mamy dobrych. O Jezu, oni przegrają to.
Kto?
No, przeciwnicy. Wiesz, jakie my jesteśmy dobrzy? Patrz. Mam Colta dobrego i Bula. Shelly ktoś gra.
My to wygramy.
Przegrywam. Znaczy...
Wygrywają.
Podwójna eliminacja.
Dobrze, dwie rundy wygrałem. O, bo jestem gwiazdą gry.
Wygraliśmy. To.
Ty.
A to fajnie. Za chwilę dostanę tysiąc tych.
No.
Kurczę, nie chcę wyszło.
Dobra.
Dobra, no to gra.
E, to ja sobie zagram Penny, bo poza y, nagrywaniem y, dropiłem Penny.
Nie, to było w nagrywaniu.
A, nagrywanie faktycznie. Pomyliłam się. Chyba, nie pamiętam.
A mówię, że nie lubisz Penny.
Okej. Ale zagram, żeby...
Masz tą drugą. Nie, by, bot, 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 bot.
Zabili.
Nie. Moje idą, moje idą. Dobra, idziemy antybota. Antybot ma trutkę. Antybot ma trutkę. Miał trutkę. A remis jest. I po remisie. Jest antybot, jest antybot, jest antybot. Kurka won na orzeszku. Nie, tutaj, tutaj. Dobra, zabiłem antybota na szczęście. Co tutaj?
O, wygrywamy!
No wygrywamy. Bo ja zabiłem antybota.
Dzięki mnie, bo ja zabiłem dwóch. Dobrze, widzowie. Mm.
I tysiąc, ty, i tysiąc czaszek dostałem.
O.
Tysiąc dziesięć.
Dobra, ja zobaczę. Na Poco mam dość dużo misji. Chwilę.
A ja mam
O, ale mam misji dużo.
misję też w Poco.
Yy, ulecz pięć.
A mam misję w Poco.
No to dawaj. Musisz mieć inny, innego zadymiarza.
Dobra.
Dobra.
Teraz jestem gotowy.
Dobra, widzowie, lecimy do, lecimy do... I się niedługi filmik.
Teraz to wygramy.
No. Nie gadaj, tylko graj. Dobra.
Gram przecież, Jezus. Dobra, dajmy, dajmy, dajmy.
Aha.
I przegraliśmy.
Przegrywamy.
Ja tu jakiś ognie puszczał w ogóle, nie? I, przegra... I przegraliśmy już na pewno.
Jak to, to ci będzie le- lecz.
Au! O, no Biedronka mnie zabiła. Nie.
Dobrze, widzowie, to by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić suba, lajka i dzwoneczka, bo będziecie na bieżąco z moimi filmami, będziecie wspierać mój kanał.
Pa!
Nara! Blaze.